Dzień dobry wszystkim, Kacper z tej strony, a dziś będziemy wymieniać olej w Golfie oraz zawieziemy go na myjnię i umyjemy, bo chodźcie, pokażę Wam, jak wyglądają felgi. E, felgi nie były od początku w ogóle myte i to tak wyglądają tak naprawdę wszystkie. E, także to ogarniam, pojedziemy po płyn jakiś do felg, żeby to w miarę szybko i tanio ogarnąć. No i umyjemy ogólnie cały samochód jeszcze raz na myjni pianowej, z tego względu, iż samochód był jeszcze testowany, także trzeba to dzisiaj zrobić. Ale zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chciałbym poprosić Was o zostawienie kciuka w górę. No i chyba tyle. Zapraszam do oglądania. No dobra, także my już w samochodzie. Jakoś go postaram się ustawić. A pokażę Wam jeszcze pozostałości po polerowaniu, także to też będziemy myć wszystko na myjni. Lampy, przód, no i maska trochę też jest brudna, także tak to wygląda. No, także w pierwszej kolejności jedziemy na myjnię umyć Golfa. Zobaczymy, czy mamy jakieś drobne w ogóle. Porządnie, żeby to wszystko tutaj cały pył tam zszedł.
Starzy widzowie są najgorsi. Okej, także mycie mamy zaliczone, zostało jeszcze samochód odkurzyć, ale to sobie go odkurzę pod domem, bo tam mam odkurzacz. E, nie chciałem tutaj płacić za to. I teraz jedziemy na wymianę oleju. Dobra, jest możliwość wymiany oleju, e, także ja tu sobie zrzucę samochód. Jest? Ok, samochód zrzucony i lecimy na wymianę. No, także serwis olejowy też mamy z głowy. I co? Żeby ci włosy się nie wciągnęło. Dopiero będzie problem.
Dalej nie mogę.
No śmiało, jeszcze, jeszcze jeden zamach. Mocno. O, powinno być git, pokaż.
Nie?
No. Dobra, siedzi. Kurczę, gorąco się zrobiło, już jakaś kolizja przed nami. Dość. Także auto po serwisie. Eee, I co? No zostało tylko go zrzucenie. Zrobimy jakieś zdjęcia i wystawimy go na otomoto.
Ale rów w naszej wiosce Pile jest, kurczę, przeogromny, nie Marta? Co myślisz?
No.
Duży jest, nie? Ale jakoś dojedziemy. Okej, no i mamy tutaj moje ulubione miejsce. Będziemy robić zdjęcia. No, także dzisiaj mam prywatną fotografkę, Martę. Marta będzie robić zdjęcia do ogłoszenia na Otomoto tego pięknego golfika. Jak Marta Ci się podoba?
Fajnie.
Podoba Ci się, mogłabyś takim jeździć?
No, bardzo wygodnie. I w ogóle bardzo cicho chodzi, także.
No to, no to już kiedyś właśnie mówiłem na którymś filmie, że jeden dwa T S I no to jest naprawdę jak elektrykiem. Oczywiście na niskich partiach y, obrotów silnika. No, także największym plusem tego samochodu jest to, że macie udokumentowaną historię, wiecie co było uszkodzone, jak było naprawione. E, widzieliście, że poduszki w samochodzie nie były uszkodzone. Jest pełna historia serwisowa tego pojazdu, no i oczywiście był wymieniony olej. Także myślę, że dostajecie gotowy samochód do jazdy. Oczywiście tylko trzeba go zarejestrować. No i jest jeszcze jeden drobny mankament, o którym powiem e, po prostu przez telefon, co trzeba zrobić i jak to po prostu naprawić. No, a tak samochód, myślę, godny polecenia. Oż kurczę, no tego to się w życiu bym nie spodziewał. I myślałem, że tylko taka jedyna w Pile jest. Szok. No okej, jeszcze zobaczymy z ciekawości, po ile takie Volkswageny Golfy chodzą. E, zaznaczyłem ten sam silnik co ja mam, czyli jeden dwa T S I. E, zaznaczyłem ten sam rok co ja mam. Tu widzę zarejestrowany z książką dwadzieścia sześć pięćset, e, tutaj dwadzieścia siedem dziewięćset jak nowy. Kolejny dwadzieścia siedem dziewięćset. trzydzieści tysięcy garażowany, e, nie, serwisowany mały przebieg, zadbany jeden właściciel salon, trzydzieści tysięcy. Zobaczcie, że ciekawostka, właśnie Otomoto zaczęło finansować, czyli po prostu możecie sobie wziąć właśnie samochód na raty przez Otomoto. Dość ciekawa funkcja, która niedawno została wprowadzona. Tu widzę właśnie nawigacja kropka P L dwadzieścia trzy dziewięćset. No ceny są, wiecie, różne, różniste. Tu kolejny sto osiemdziesiąt dwa tysiące przebiegu, dwadzieścia pięć dziewięćset. Ten kurde, straszny widzę. Wysoką cenę ktoś wystawił, trzydzieści jeden dziewięćset. O, zobaczcie, z ciekawości właśnie sobie kliknąłem, że chcę taki samochód na raty wziąć. Mamy miesięczną ratę i formularz do wypełnienia, no i bank, który byśmy chcieli właśnie, żeby nam sfinansował nasz samochód. O, widzę, że dodawanie ogłoszeń na Otomoto troszeczkę się pozmieniało. W pierwszej kolejności musicie podać V I N, czy samochód był importowany, czy jest uszkodzony. No dobra, to biorę się za wypełnianie.
No, także to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję standardowo, że byliście ze mną do końca. Co do zarobków, na pewno będzie film. Jeśli samochód się sprzeda, to po prostu Wam powiem, ile konkretnie samochód wyszedł na gotowo, ile udało się na nim zarobić. Także myślę, że również ciekawy materiał będzie Was czekać. Standardowo właśnie również dla widzów rabat na samochód. Chyba tyle z mojej strony. I co? Żegnamy się. Na razie, do zobaczenia. Zobaczcie, jaka pogoda okropna. Nienawidzę deszczu. Cóż, wiem, że to dla na przykład rolników to jest super, ale dla mnie no tak średnio. Ale zobaczcie, udało nam się wszystko zrobić z całego Golfa przed ulewą. Na razie.